Cześć, z tej strony Alicja. Dzisiaj chcę podzielić się z Wami moimi spostrzeżeniami na temat historii Abrahama i Sary. Historia Abrahama i Sary jest zapisana w Księdze Rodzaju. Myślę, że większość z Was zna. Zwykle na lekcjach nawet religii w szkole się opowiada o tej malowniczej scenie, gdy Abraham składał swojego syna w ofierze. Ale jego historia to jest coś znacznie więcej i dziś chcę się skupić na tym fragmencie, który wydarzył się wcześniej. Więc sięgnijmy sobie na początek do Księgi Rodzaju. Przeczytam Wam fragment, w którym Bóg pierwszy raz składa Abrahamowi obietnicę. To jest piętnasty rozdział. Nie bój się, Abrahamie, ja jestem Twoją tarczą. Twoja zapłata będzie bardzo obfita. Abraham odpowiedział: Wszechmocny Panie, co możesz mi dać, skoro odchodzę bezdzietny, a dziedzicem mojego domu będzie mój sługa? I dodał jeszcze: Nie dałeś mi potomka, dziedziczyć będzie po mnie sługa, który urodził się w moim domu. Wtedy usłyszał słowo Pana: Nie on będzie twym dziedzicem. Dziedziczyć po tobie będzie ten, który wyjdzie z twojego wnętrza. Następnie wyprowadził go na dwór i polecił: Spójrz ku niebu, policz gwiazdy, jeśli zdołasz je policzyć. I oświadczył: Tak liczne będzie twoje potomstwo. Wtedy Abraham uwierzył Panu, a Bóg poczytał mu to za sprawiedliwość. Jest napisane wyraźnie, że Abraham uwierzył Bogu, to znaczy przyjął tę obietnicę, którą Bóg dla niego miał. I byłoby pięknie, gdyby po tej obietnicy nastąpiło wypełnienie tej obietnicy i gdyby Sara zaszła od razu w ciążę. Ale tak się nie dzieje. Z jakiejś tajemniczej przyczyny, której nie znam, często jest tak, że pomiędzy Bożą obietnicą a wypełnieniem tej obietnicy upływa trochę czasu. I ten czas pomiędzy to jest taki gorzki okres. I Abraham czeka przez jakiś czas, ma, że tak powiem, siły, napęd i czeka. Ale po jakimś czasie cierpliwość jego i cierpliwość jego żony do tej Bożej obietnicy się kończy. I dla tych z Was, którzy nie znają tej historii, to następuje taki zwrot akcji, że Sara, żona Abrahama, przychodzi do niego i mówi mu, że chce mieć syna, a to nie wychodzi, więc ma taką propozycję dla Abrahama, żeby wziął sobie za drugą żonę jej służącą Hagar, tak żeby ona urodziła syna i żeby to dziecko było tak jakby Sary i Abrahama. Nie wiem, jak patrzycie na to z dzisiejszej perspektywy. Dla mnie to jest y, jakaś straszna historia, ponieważ tu trudno jest mi przyjąć, że a to było kiedyś, to tak się robiło, to było normalne. Wydaje mi się, że to nie było normalne. Y, to znaczy można było mieć kilka żon wówczas, taka była kultura, ale zwróćcie uwagę na to, że to nie jest żadna decyzja tej Hagar, że ona zostanie drugą żoną Abrahama. Ja bardzo głęboko wątpię, czy ona zakochała się z dnia na dzień w Abrahamie i chciała być jego żoną. Myślę, że została przymuszona do tej beznadziejnej roli, yy, czyli została wykorzystana seksualnie tylko po to, żeby zaszła w ciążę, tylko po to, żeby dziecko, które urodzi, zostało jej odebrane i było niejako dzieckiem Sary.
To nie mogło dobrze się skończyć i wydaje mi się, że każdy patrząc na to trzeźwo z boku to widzi. Hagar, kiedy zachodzi w tę ciążę, bo tak się oczywiście dzieje, to zdaje sobie sprawę z tego, że ta płodność, ta ciąża jest jej jedynym atutem w tej rodzinie. Jest jej przewagą nad Sarą. I wykorzystując to, zaczyna się mścić na Sarze, która to jest źródłem jej cierpienia, tak? Bo była jej panią, być może były w jakichś przyjacielskich stosunkach, tego nie wiemy, ale to Sara postawiła ją w tej strasznie upokarzającej sytuacji. Więc gdy zachodzi w tę ciążę, zaczyna źle traktować Sarę, odnosić się do niej z wyższością, ponieważ wie, że nosi dziecko Abrahama. Buduje na tym swoją wartość. No a Sara się wścieka, tak? Bo do Sary dociera, wydaje mi się, na etapie ciąży Hagar, że stworzenie szczęśliwej rodziny w ten sposób się nie uda. I rzeczywiście, gdy syn się rodzi, to przez jakiś czas jest on takim ukochanym synem Abrahama, ale Sara bardzo szybko dystansuje się do tego dziecka, ponieważ, niespodzianka, nie potrafi go pokochać. Bo to dziecko nie tylko nie jest jej dzieckiem i ona to świetnie czuje, ale jest jednocześnie owocem jakby zdrady, tak? Tego, że oddała swojego męża innej kobiecie. I historia Hagar i Ismaela kończy się bardzo dramatycznie. Nakręcę to osobne wideo. W każdym razie tutaj na potrzeby tego filmu tylko tyle. Gdy w końcu rodzi się Izaak, czyli ten obiecany syn, to Ismael i Hagar przestają być komukolwiek potrzebni. To strasznie przykre. Dla Abrahama i dla Sary nie ma już wtedy znaczenia, że to oni jakby spowodowali całą tę sytuację. Nie ma dla nich znaczenia, że Ismael jest synem Abrahama, ponieważ decydują się ich wypędzić i oddzielić od siebie. I tak się dzieje. I dzielę się tą historią dlatego, że jakiś czas temu bardzo do mnie przemówiła. Wierzę, że Bóg mi coś próbował przez nią pokazać, a mianowicie to, że często my jako ludzie wierzący wpadamy w ten sam błąd, w który wpadł Abraham. Dostajemy jakąś Bożą obietnicę, którą Bóg może wykonać. I jedynie Bóg, którą można zrealizować tylko ponadnaturalnymi środkami. A my próbujemy realizować ją po ludzku. Popatrz sobie na to tak. Bóg dał mu obietnicę, że będzie mieć syna ze swojego ciała i ze swojej żony. To był Boży plan. Tylko że ten plan dało się zrealizować wyłącznie w ponadnaturalny sposób, bo wiemy, że ci ludzie po ludzku już nie mogli mieć dzieci, tak? I Abraham trochę poczekał, ale gdy znużył się tym czekaniem, gdy Sara się znużyła tym czekaniem, to stwierdzili, że spróbują zrealizować tę Bożą obietnicę ludzkimi środkami. Rozumiesz? Urodzić po ludzku coś, co może urodzić się tylko z ponadnaturalnej Bożej interwencji. I to rodzi złe owoce. To znaczy, jeśli wybierzesz życie w oparciu o twoje ludzkie zasoby, o twoje ludzkie możliwości, to będziesz miał po prostu ludzkie konsekwencje. To nie chodzi o to, że Bóg cię ukara za to, dlatego że Bóg taki nie jest i Bóg również nie ukarał Abrahama, nie ukarał Sary, nie ukarał tej biednej Hagar i jej syna. Jest wprost przeciwnie, Bóg jakby wyratował ich ostatecznie od zagłady, o tym w innym filmiku. Więc to nie o to chodzi, że jeśli wybierzesz coś po ludzku, to spotka cię Boża kara. Nie, po prostu jeśli wybierzesz budowanie swojego życia w oparciu o swoje ludzkie możliwości, ludzkie zasoby, to będziesz mieć tego ludzkie owoce. A bardzo często owocem naszych ludzkich wyborów jest nieszczęście. Więc popatrz sobie na to w ten sposób, jeśli stoisz przed jakimś dylematem w swoim życiu, że jeśli zawierzysz Bożej obietnicy, to musisz czekać na Bożą realizację tej obietnicy. Być może Bóg ci kiedyś powiedział na przykład, że ma przygotowanego dla ciebie męża i warto, żebyś poczekała i nie szukała sobie na gwałt partnera tylko dlatego, że masz już trzydzieści lat. A ty masz takie wrażenie, że musisz wziąć sprawy w swoje ręce, bo inaczej zostaniesz starą panną i wychodzisz za człowieka, którego lubisz, ale nie jesteś pewna, czy go kochasz. W ten sposób popełnia się życiowe błędy. Albo Bóg mówi ci być może, że masz założyć jakiś swój własny biznes, który ma być dla ciebie źródłem zaopatrzenia i chociaż podoba ci się ta obietnica i wiesz, że ona jest Boża, wiesz, że Bóg ją do ciebie skierował, to wymaga ona od ciebie za dużo zaangażowania, za dużo wysiłku i wybierasz jakieś takie życiowe minimum. I to urodzi ci te ludzkie owoce, które sprawią, że nie będziesz szczęśliwym i spełnionym człowiekiem. Więc mam nadzieję, że to, co mówię, chociaż trochę cię zainspiruje do tego, żeby trzymać się Bożej obietnicy i jeśli masz coś zapamiętać z tego filmiku, to zapamiętaj tę jedną myśl, że Bożych obietnic nie da się urodzić ludzkimi środkami. Jeśli podobało Ci się to wideo, to zachęcam do subskrybowania kanału i do kciuków w górę i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!